Witam pana.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na festiwalu Witariada 2024 w Kawęczynie i proszę naszym widzom przedstawić z imienia i nazwiska pana funkcję i nazwa pana firmy, którą pan reprezentuje na festiwalu.
Nazywam się Paweł Mulas, jestem współwłaścicielem właśnie tej firmy. To jest firma nazywa się NOMAK. Od 18 lat zajmujemy się sprowadzaniem żywności ekologicznych. W naszej ofercie mamy m.in. takie produkty jak ocet z mango, ocet z daktyla, ale i przyprawy ekologiczne, suszone tylko w 40 stopniach Celsjusza, tak aby zachować wszystkie właściwości. I właśnie w przypadku żywności staramy się, aby wszystko było też z rolnictwa ekologicznego, pełnowartościowe. Mamy m.in. białko konopne, surowe kakao, więc zawsze jakby misja też tej firmy jest, żeby dobrą żywność móc posłać dalej.
No właśnie, nasuwa się pytanie, jakie funkcje ma białko konopne, tak jak pan przed chwilą wspomniał?
Białko konopne pozyskiwane jest z nasion konopi siewnej i tutaj mamy na 100 gramów ponad 62 gramy białka, więc możemy sobie roślinnie dostarczać białko, jeżeli nie chcemy właśnie od zwierzęcego, no to jest dobrą alternatywą właśnie konopia.
Osoby, którzy nie zdążą skorzystać z Państwa oferty przez te 3 dni trwania festiwalu, gdzie mogą znaleźć w social mediach Waszą firmę, no i w jaki sposób skorzystać z Waszej oferty?
Prowadzimy również sklep internetowy, to jest www.nomak.pl, a i również nasze produkty są dostępne w zielarniach, w sklepach ze zdrową żywnością i w takich delikatesach.